Tak wyglądały wizualizacje Mostu Północnego wraz z węzłami komunikacyjnymi, kiedy rozpoczynano jego budowę. Dziś Most Północny jest już gotowy. W najbliższą sobotę i niedzielę zapraszamy wszystkich na jego otwarcie. W sobotę już od 10:00 jedyna możliwość przespacerowania się całym mostem. W godzinach popołudniowych na tej przeprawie przygotowywany jest wspaniały festyn, a po zapadnięciu zmroku multimedialne widowisko świetlno-muzyczno-pirotechniczne. W niedzielę nastąpi uroczyste otwarcie i pierwszy przejazd. W Urzędzie Dzielnicy Włochy otwarto dwie wystawy. Fotograficzną, dokumentującą stan Rakowa, postindustrialnej przestrzeni pomiędzy Alejami Jerozolimskimi a Grójecką. Obok druga, prezentująca efekty konkursu zorganizowanego przez burmistrza dzielnicy i Wydział Architektury Politechniki Warszawskiej. To studenckie projekty miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego Rakowa. W sali ratusza odbyła się też pierwsza debata nad przyszłością i sposobem zagospodarowania tej oddalonej zaledwie o 6 km od centrum przestrzeni miejskiej. Spotkanie było również okazją do wręczenia nagród za studenckie prace. W warszawskich Łazienkach pierwszy dzień wiosny upłynął na koncercie fortepianowym. W chopinowskim repertuarze wystąpił młody pianista Tomasz Pawłowski. Tomasz Pawłowski jeszcze przed ukończeniem Warszawskiej Akademii zdobywał nagrody i medale na międzynarodowych konkursach pianistycznych. Ma również za sobą solowe koncerty z Filharmonią Narodową. Tym razem wystąpił z recitalem w łazienkowskich salonach muzycznych, na które co niedzielę zaprasza nieodpłatnie Muzeum Łazienki Królewskie.
To było wtedy, kiedy kiedyś oznaczało dawno. Dawno temu. Tak dawno, że trudno to sobie nawet wyobrazić.
W Teatrze Lalka ostatnia przed premierą próba spektaklu Tajemnicze dziecko na motywach baśni Eta Hoffmana, słynącego m.in. z Dziadka do Orzechów. Spektakl wyreżyserowany przez Mariana Pecko, słynnego słowackiego twórcę teatru dla dzieci, opowiada o stworzonym w marzeniach i wyobraźni dziecku, dla którego świat realny i świat fantazji łączy się w jedną magiczną całość. Premiera 24 marca.
Pojemniki czekały przygotowane. Stoisko z biletami także. Na dziedzińcu szkoły przy Kawęczyńskiej kolejna czwarta już edycja akcji Kultura to Natura. Zasada jest prosta. Za przyniesienie określonej ilości odpadów można wybrać sobie bilet do jednego z 40 ośrodków kultury stolicy. 1500 biletów na imprezy kulturalne był tylko dodatkowym magnesem. Warszawiacy są coraz bardziej ekologiczni. Niezwykle chętnie uczestniczą w takich akcjach, mając świadomość, że takie zachowania bezpośrednio przekładają się na ich codzienne życie w aglomeracji.
www.um.warszawa.pl.